Dobra, film się już skończył. Do łóżek.
Mamo, ale jeszcze jest wcześnie.
Jeśli szybko pójdziecie, jutro pójdziemy na niespodziankę.
Na lody?
Nie możemy iść na lody, bo przecież mam kaszel.
Kto to może być o tej porze? Idź zobacz. Witam, dobry wieczór.
Ktoś przyszedł! A, to policja!
Tak, pewnie przyjechali, dlaczego dzieci tu jeszcze nie śpią. Kogo tu niesie o tej porze? Faktycznie, coś się musiało stać. Idźcie na górę, zajdę tam.
Czego oni mogą chcieć? Pewnie przejrzeli monitoring i zobaczyli, że Zuzia ostatnio palcowała to czerwone auto pod sklepem. Mówiłam, że będą z tego problemy.
Tak, to prawda. Ona przyjechała niedawno z zagranicy.
Mówią o tobie.
Dobrze, na pewno się dostosujemy. Do widzenia.
Gdzie jest tak w ogóle Adaś? Nie wiem.
Jestem tutaj!
O, Adaś. Już poszli?
Tak, nie pójdziemy jutro na niespodziankę w związku z tym, że Karolina przyjechała niedawno z zagranicy, nałożyli nam kwarantannę i przez pewien czas nie możemy opuszczać domu.
Co takiego? Ja się umówiłam z Lizą na sobotę, że zaprzyjaźnimy ze sobą nasz, nasze świnki morskie.
No to się musicie odmówić.
To przecież straszne. Nie będziemy mogli wychodzić z domu przez dwa tygodnie. Ja chyba umrę do tego czasu. No właśnie, to jest bez sensu. Przecież ja też nawet od kilku miesięcy nie kaszlałam.
To Jagoda.
Mamo, ja nie wytrzymam z tym kaszlem.
Chodź na dół, dam ci syrop. Ale ty jesteś rozpalona. Nie masz gorączki?
No pewnie, że masz i to trzydzieści dziewięć stopni. To już naprawdę wysoka gorączka.
To co teraz? Przecież nie pójdziemy do lekarza, bo nie możemy wychodzić.
Trzeba zadzwonić na pogotowie.
Po co? Jeszcze stwierdzą, że mam koronawirusa, a na pewno nie mam. Karolina też by wtedy musiała mieć.
Może miała, a nikt o tym nie wiedział. Nie każdy ma objawy choroby. Czym szybciej zadzwonimy, tym lepiej. Idę obudzić tatę.
O!
Będziemy musieli ją zabrać i wykonać test.
Rzeczy.
Mamo, mamo, czy jak Jagoda pójdzie do szpitala, y, to nie będziemy jej widzieć bardzo, bardzo długo?
Pojogodo.
Usiądź tutaj.
Wykonam ci testy. Nic cię nie będzie bolało.